Idę, idę.
Chodźcie, to ubijemy tego szczura. Dawaj, dawaj.
Idziemy na szczura! Tak! Idziemy na szczura!
On będzie miał chociaż jeden expa, dawaj.
Królik! Zabiję
<laughs> O, dawaj to na królika, tu dobijesz levela.
mięso, mam mięso! Komando się chcesz mięso?
Nie no, co ty, nie potrzeba mi na razie.
Dobra, T dwa.
Bijemy królika.
A no to...
E, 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 królik.
Ale tu, a tu rozwaliłeś tego <laughs> szczura. O, walą szczura, o.
Królik.
Za nami chodzi.
Wbiliście...
A, dostałem trzy punkty doświadczenia i zdobyłem mięso.
A nie, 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 ja ci nie dam, mój jest.
Tu masz jeszcze szczura zbożowego, dawaj, dawaj, trzeba nagrywać już film.
O, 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 teraz będzie level, dobra, dzięki, dzięki. O, level, dziękuję.
Oho, brawo, to jeszcze przed nagraniem zmień strój, dobra?
Dobra.
Żebyś nie chodził goły, okej?
No bo taki jakiś... E, o, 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 w jakichś szmatach jesteś ubrany, ubierz się tak jak my, zobacz.
Dobra, idzie.
<laughs>
Czekajcie, zaraz tylko muszę jeszcze zabić sobie tego z, z szczura i możemy nagrywać.
Boże!
Tylko zabiję szczura i możemy nagrywać.
No dobra, to, to ja idę zobaczyć, jak
Ale czekaj.
Wszyscy koło ogniska.
bierz szczura.
Jak komandosik nagrywa już, nagrywa już.
Wszyscy koło...
<laughs> Tylko zabiję szczura i możemy nagrywać.
<laughs> A ja, a ja już nagrywam, trollolo.
Stop, stop, stop.
<laughs>
Wszyscy na mury.
O ty...
Na mury.
Wszyscy na mury! Nie czekaj, ja muszę zabić szczura.
Wszyscy na mury, na mury, na mury.
Nie będę nagrywał, dopóki nie zabiję szczura. Taka jest moja zasada numer jeden.
No dobra, dobra, to już czekamy. Tutaj jakaś...
Już. Ale komandosik, ty serio nagrywasz?
<laughs> Nie, no na niby. <laughs>
Ej, ty serio nagrywasz? Ja.
Dawajcie, dawajcie wszyscy na mury. Yy, trzeba się zebrać.
Ej, czekajcie, bo...
E, Na mury? E, dobra, już idę na mury.
Ej, nie chcę już.
Dawaj, dawaj.
Ale ja nie mam szczurów, chłopie, muszę czekać na respa.
Włącz... No włącz speedhacka od Zachaka. Dawaj, dawaj szybko.
O, ej, właśnie, czekaj, muszę tylko sobie przypomnieć, jak to było. Speedhacksy.
Ej, miał być fajny wygląd, to idę.
Ej.
O, tutaj widać przyszpanował nam pan prezes.
Nie ma strażnik.
Jest! Zabiłem szczura!
Time out for a second. Hello. That wasn't supposed to happen.
Cześć, czołem, ja jestem Komandosik kropka p l. Witam i zapraszam na pięćdziesiąty dziewiąty part z serii Przygody z Margonem. Dziś chciałbym e, nagrać pewien nietypowy part, którego jeszcze nigdy nie nagrywałem, ponieważ zebrała się ze mną naprawdę wielka publika osób e, w składzie Saurio. No dawaj, przedstawia się.
Y, siema, tu Saurio.
On też ma swój kanał na YouTube, zaraz e, po wysłaniu filmu zrobię legendę. E, opiszę kto e, jaki ma nick i wyślę nick do <laughs> jego i link do jego kanału.
A ja?
E, następną osobą jest e, Hoj.
Siema.
E, link do jego kanału też będzie w opisie.
Ja, jaki troll.
E, jest tutaj z nami taka mumia, której się każdy boi.
Ona jest, no.
Czekaj, ją zakryję.
No dawaj się przedstaw, no.
No.
No przedstaw się.
No to ja, Rometrix, też mam kanał swój, też na na pewno mam
Mięso. Ma, ma mięso.
Mięso!
nadzieję.
No dobra.
Mięso, zostaw moje mięso! Dobra, nie. O,
Jeszcze z nami jest The Gold Wojownik.
Mam mięso!
Ej, chciałem, y, nie,
Przedstawisz się?
No siema!
y, chciałem zgłosić y,
No dobra, on się przedstawił. Jeszcze jest z nami gościu, który doszedł na gapę, ale ja go nie znam. To co, może przedstawię, jeszcze mam do was pewną informację.
Ej, chcesz to mięso czy nie?
Chciałbym e, chciałbym pozdrowić e, e, Triopexa, który ma jutro urodziny. Życzę ci wszystkiego najlepszego oraz e,
wszystkiego najlepszego.
Życzę ci wszelkich synu.
sukcesów w Margonem. Jeszcze e, Mausa, e, mam nadzieję, że dobrze wymówiłem twój nick. E, też e, ma jutro, ma, miał dzisiaj urodziny, więc e, tym bardziej cię pozdrawiam.
Ej, ja mam w poniedziałek, ja mam w, ja mam w poniedziałek urodziny.
No to jeszcze Hoja pozdrowimy, bo on też ma w poniedziałek, on ma w poniedziałek urodziny.
Oj! Oj!
No to co dzisiaj wam opowiem. E, ten film praktycznie jest kręcony na, ten part jest kręcony na prośbę pewnego e, mojego widza, który poprosił mnie, żebym opowiedział o tych e, miksach, które są e, zawarte w tak jakby prezentach, więc dzisiaj ci powiem, gdzie to się kupuje i u kogo. Więc ja może teraz nie będę przedłużał, bo zawsze ja tylko się wypowiadam. Oddaję głos moim towarzyszom, który, którzy opowiedzą o swoim kanale.
Ale,
Oj,
Więc my
a, ale ja się
mięso
będziemy...
wstydzę.
zostawiłem z tyłu.
A ja się wstydzę.
My...
<laughs> Ej, nie, ale tak serio to my idziemy gdzie? Do, do, mieliśmy iść do Thuzal.
Do Thuzal, Thuzal. Tak.
Mieliśmy, no, ale to chyba troszkę źle poszliśmy. <laughs>
Gdzie wy idziecie?
Wiesz, przez Dolinę Is, no nie?
<laughs> Ja się pytam was...
Przez Eder. <laughs> Ja, ja, nie, to jest masakra.
Nie no, od początku nagrywaj, bo to nie ma co.
<laughs> Ale co, no ja nagrywam. Dawaj mumia, ty jesteś moim mistrzem.
<laughs> Mumia, mumia. Dawaj mumia.
Mumia do nogi!
Jeszcze wysłannik Margonem pozdrawia e, YouTube.
O, to jest mój kumpel. Ja, ja go znam.
Da, dawajcie, dawajcie. <laughs> Leweciarze.
Ej, nie, to będzie, to będzie najgorszy filmik chyba.
Nie, to właśnie o to chodzi. E, dużo osób oczekiwało właśnie takiego filmu, w którym po prostu e, zrobimy to wszystko na wesoło, a nie jak tak zawsze poważnie.
Ej, hoj!
Dobra. Ja mogę zaraz, no co jest?
No, wziąłeś to mięso, co ci na podłodze położyłem?
Jakie mięso? Nie, bo ja się wracam po moje mięso, nie ma takiej możliwości, chłopie. <laughs> To nam zostało. Dobra, nie pójdę z wami.
Dobra, tam...
Po drodze, po drodze se lotnę, może może pójdę, zabiję, zabiję się szczurem.
Masz to!
Dawajcie, dawajcie, bo widzę, że tutaj już na, nas spowalniacie.
No właśnie, jakieś lagi tutaj macie.
Sorry.
Tylko wiecie, że mi ktoś chodzi po ogrodzie.
Jeszcze wam powiem, że u niego ktoś jest na balkonie, tam się czai.
Dobra. To... <laughs> No i, no i dobrze, bo wiesz, w Polsce mi tu chodzą.
<laughs> Czai. No dobra, to wypowiedzcie się na temat własnych kanałów, bo ja tam nie będę przedłużał.
No dobra, to to już
To ja, ja nagrywam, nie wiem, z głosem, pięć filmików na razie nagrałem. Tak to z muzyką nagrywałem, no nie wiem, Komandosik, ja, znaczy ja teraz nie nagrywam, bo nie ogarniam też tego programu, którym wysłałeś, no i nie wiem, daj link do profilu, znaczy Boże, link do kanału mojego w opisie filmu. Następny filmik, jak może nagramy kiedyś, to już będę ja nagrywał.
No dobra, dobra, to może e, kolejną osobą będzie...
No ja
Poczekajcie na mnie.
No dobrze.
Czekamy na ciebie. Nie, nie, nie stresuj się.
<laughs> Ale, ale laweciarz. <laughs>
Ja.
Gdzie jesteście?
Daleko.
My już, chłopie.
No ja, ja Weder.
Ja już jestem pod Thuzal.
Aha.
Naprawdę.
No, a ja na swoim kanale
Czekaj, idę, idę, poszukam jakiegoś królika może, bo chcę mięso.
No gdzie ty idziesz? A gdzie jest, gdzie jest ten The Gold Wojownik i Saurio?
O!
Czy jakoś tak?
A chłopie, oni już się dawno zgubili.
Ja jestem, no ja jestem za hoj.
widać, została tylko mumia, y, Gold, tego, wojownik i komandosik.
O, niedźwiedź, zabiję tego niedźwiedzia.
Saurio się gdzieś zgubił, bo taki nobek.
Zabiję niedźwiedzia.
<laughs> O, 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 ten grzybek mi się przyda.
Ja jestem z przodu, bo ja szukam królika.
Ej, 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 Sauro nie jest dostępny.
O Boże.
Obraził się.
Nie.
Albo rodzice wbili do
Nie.
Ej, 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 komandosik, stój, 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 bo
pokoju.
Jak mi wbije ktoś do pokoju, to ja się wyciszę, wyciszę sobie mikro.
ci zauważę. O dobra, idziemy.
No idziemy, <laughs> idziemy. Ale z nas ekipa. Co teraz we dwóch zostaliśmy?
Ja już jest, ja już jestem prawie w tym, Dolinie Rozbójników, tylko szukam króliczków sobie, bo chcę mięso.
To miałeś na nas poczekać, no.
No dobra, tu czekam przy wejściu.
No to teraz ja powiem. Mm, Ja już na swoim kanale mam pięć filmów, no i wszystkie z muzyką. No a ostatni mi nie, coś nie wyszedł za bardzo.
Hoj. Chodź, chodź ci coś po, pod dupę wsadzę, stój.
Proszę.
<laughs>
<laughs>
Stój!
O, o, coś tutaj.
Stój!
Nie, nie, ja, ja, ja się boję, ja idę.
Stój!
Uciekam. Pedofilu uciekam.
No stój, poczekaj.
Jeszcze chciałbym e, pozdrowić pewnego użytkownika YouTube, który nagrywa bardzo
Czekam w nie lubię.
Tu.
fajne filmy, ale mam nadzieję, że się szybko nie zniechęci, nie zniechęci. Czekajcie, zaraz znajdę jego tutaj nick wśród moich znajomych.
Fantosikowi wsadziłem.
Jest to Me Me Melecjusz e, e, siódmy. A, u, zboczeńcu, weź ty zboczeńcu, <laughs> to ode mnie odejdź.
Ja.
O, czekaj, hoj, hoj, stój, stój, stój.
Co chcesz? No dawaj.
O, to zboczek jest, weź, weź. O, co ci tam wyrzucił?
Ja! Jakiś dido mi tu dał. Grzyb! Jezus! Mój grzyb! Gdzie grzyba?
Mój! A, mój!
To P W P? P V P?
Nie ma tak łatwo.
Ja.
Mój grzybek.
Zobaczymy.
Myślałem, że mój, że mój, e, o mój, mój.
Ja...
Ej no.
A!
<laughs> A to, dobra, bierz sobie.
O! Jest mój grzyb! Wal się, wal się mój grzyb. Dobra, cichutko. Ja mam takie, wiesz, mam takie ataki czasami, ale to nie zwracać na to uwagi.
Dobra, nie ma co się denerwować, idziemy dalej.
Tak. Ale to mój grzyb, pamiętaj. Dobra, idziemy dalej.
Kto wie, li- kto wie ile nagrywamy? siedem minut?
Nie wiem, nie wiem, obojętnie. Przynajmniej śmiesznie, a nie tak drętwie.
No, siedem minut.
Ja tutaj, wiesz.
Nie wiem, czy ten film znajdziecie też na innych kanałach, lecz na moim na pewno go znajdziecie. Będzie, będzie to taki zwariowany pięćdziesiąty dziewiąty part.
Na moim też.
Ja na moim nie, bo ja nie ogarniam tego programu, co mi komandosik wysłałeś, coś mi nie wiem. Czy to jakiś keylogger może jest, człowieku, bo nie, nie ogarniam, ale muszę sobie odblokować tego Windows Air, to będę już nagrywał.
Komandosik, chyba zapomniałeś jednego gościa pozdrowić.
Kogo? Ciebie?
No.
<laughs>
Nie pozdrawiaj, mówię ci.
Pozdrawiam.
Nie poz...
Pozdrawiam.
Nie pozdrów, ja mam najmniej widzów.
No i mnie też, mam najmniej.
No i co z tego? O, król... Jezus, królik! Znaczy zając.
Patrz, ja ci go zabiję. To jest zając.
Eee, nie,
Nie, zabił mi. Nie.
A, mam mięso.
We, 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 weź go, Dawid, zdedaj za to.
Mm.
Ej, może idziemy na herszta?
Robię. Herszta, nie idziemy na herszta.
Nie ma czasu. No gdzie ten ma, de, gdzie ten wojownik po nas?
Tak.
On...
Ja jestem Eder.
Komandosik, taśma do...
Ej, patrz jak ten, patrz jak ten po prawej tak dziwnie głową rusza. Ja, idę do niego, idę.
A nie, a nie wiem czemu jak my to nakręcimy, to się każdy przez każdego...
A.
Komandosik, przypadkiem nie widziałeś gdzieś na drodze tutaj u mnie, yy, no, yy, zgniłego papieru, ale tego...
O, ale czekajcie, wszyscy za mną, wszyscy za mną, chodźcie za mną. Ja muszę...
Wszyscy za komandosikiem! Wszyscy za komandosikiem, idziemy za
Ja, ja muszę...
Poczekaj!
Ja muszę odwiedzić pewną panią jeszcze, mam z nią rachunki.
A muszę zabić tego Karoluszka, bo mnie zdenerwował. Dobra, jestem.
Rachunki do wyrównania. Czekajcie.
Ja tego.
Jakiej rachunki masz dobre?
Muszę iść do Anitki, żeby mnie wyleczyła.
Gdzie ty jesteś?
No Anitki.
Ej.
Ja...
Ja się boję. Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś, Hoje?
Dobra, ja, ja, ja idę dalej, nie będę się przejmował.
Chodź!
No dobra, już idziemy.
Tutaj jest za mną, tutaj jest, w tym domu.
O, The Gold wojownik do nas dołączył.
Jest.
Dobra. To nie jest dom, tylko... Ee, <laughs>
Daj jedna hoja.
To jest...
dom schadzek. Nazwa sama za siebie mówi. Tutaj możecie sobie miksy kupić takie jak u, u Makatary.
Ja wiem.
Gdzie tutaj?
Wiem. Szalony R T, e, R T fan.
No, upił się.
No dobra, jesteśmy już na kolejnej lokalizacji. Eee, to tutaj macie, jak ktoś umie skorzystać z tego.
Ja tutaj...
A patrzcie, ja idę skrótem.
Na skróty, chodź na skróty, co za... Co za goście.
Ta mumia.
Oni, a mumia biega. Dla naokoło leci, okej.
A tata.
Nie widział ktoś przypadkiem papieru toaletowego za mną?
<laughs> Widziałem. Widziałem, patrz, e, e, patrz, ja ci pokażę, widziałem go w jednym miejscu, chodź.
No tak. Mi się wydaje, że chyba w Dolinie Rozbójników mi spadła.
W sensie.
No comment.
Motyl, Jezus, motyla, czekajcie, motyla muszę zabić.
Czekaj, zaraz tutaj on motyl cię rozwali. E, e, ro, ro, Rometr X chcesz zarobić?
Zginął ta. piętnaście G.
No to, no to weź z, e, dzwonecznik zbierz.
No.
Sprzedasz go na aukcji za jeden G.
<laughs> Tak. Za jeden G to ja sprzedałem, nie no, nie ja, kumpel sprzedał rękawice sobie.
Dobra, dobra, jak powiedzą, że to komandosika, to kupią za dwa.
Pa, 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 pa. Ja zabiję tego warana!
<laughs> Ha, ciota.
Co za gość.
Nie.
A ja tego, wiesz.
Nie, bo ja tego. Aaaa, i co teraz? Błyskawiczna atak kopię i co?
Ta, o, on dziesiątym levelem by go zabił, spoko. Ta droga jest, powiem wam szczerze...
Komandosik, zapomniałeś chyba kogoś pozdrowić.
Nie, ciebie się nie pozdrawia. Ej, komando się w ogóle kiedy wrzucisz ten filmik?
Ja żab...
Nie wiem...
Ej, hoj! Ja żabkę ubiję.
Może jeszcze dzisiaj.
Nie. Oby dzisiaj, chłopie, bo wiesz.
Ale przestańcie tak trollować, bo mi aż się słabo robi.
Gdzie ty idziesz? Boże, tu się idzie.
Dobra, dobra, to nie trolujemy.
Dobra, już nie trolujemy no life'y. <laughs> Nie, żartuję.
Ej, dlaczego mi ubiłeś tą rozbójniczkę? Ona jest moja.
Teraz jest moja.
To nie śmieszne.
Teraz jest moją własnością.
Nie? Nie, ona jest moją własnością.
Dobra, już jesteśmy praktycznie przy końcu drogi. A do tego Grimera naprawdę mamy e, drogę otwartą. Te miksy są, powiem wam szczerze, bardzo dobre. E, ja bym, ja ko- będę korzystał z nich, dopóki nie będę mógł kupywać miksów pełnoprawnie od Tuni, tych po, co leczą po dwa tysiące.
No, na
Kupować, nie kupywać.
Przestań, hoj.
Denerwuje mnie to.
hurtowo dajesz.
Kurtowo.
Ja tylko kupuję w hurcie.
No i prawie jesteśmy.
No, zaraz, zaraz, zaraz idziemy jeszcze poekspić na B E, na Patrycjusza, chociaż nie mamy klucza.
Chyba
To, to raczej komando się na kalcyjko byś mógł sobie iść.
Gdzie tutaj zaraz włączę haka i wbiję. <laughs> Nie, żartuję.
No.
No dobra, poczekajcie tam, bo zaraz się w wielkim mieście zgubicie i jeszcze was sprzedadzą na jakiś targ.
O, o. Nie, co ty.
Ja wiem, gdzie to jest.
Ja już tutaj chłopie.
Weźcie się, schowajcie.
Czekaj na to.
Schowajcie się, mumia, kontrol idzie. Mumia, chowaj się do domku.
Jezu.
Dobra, czekaj, schowam się za nim.
Ej, stop, ja robię cięcie, bo mi się zacięła gra.
Żal. Żal mi cię.
No, zaraz, zaraz będę.
<laughs> Za, jak za...
Za, zaraz będziesz.
A, dobra, o, no, o, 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 odblokowała się.
O, ale...
Wysłannik siema.
No i praktycznie niby w takim składzie, ale jakoś dotarliśmy.
Te miksturki wyglądają, dokładnie te miksturki wyglądają tak, ja zademonstruję. To jedna, to druga, a to trzecia.
O, ście...
A, moje miksturki!
<laughs> Ale ście bogacz.
Co teraz? O ja.
<laughs> Dobra, ja sobie może teraz...
I co teraz? Ej, czekajcie, bo mi tu taki nob spamuje i y, komandosik już go pozdrawiał, ale mi tu spamuje znowu wysłannik Margonem.
Ej! Mondosi!
Y, pozdrawiam cię.
Mondusi!
No.
Tak, tak?
Na, na, na który się naciska?
Ej, może chodźmy do tego szczura tutaj, patrz jaki fajny szczur.
Mondosik!
I pozdrawiam
No co, co, co?
E, na, na który się naciska?
komendant, komendancika.
Weźcie się nie drzyjcie, no Boże. Z wami tak nagrywać go, gorzej niż
Na który się
O.
bym na wsi był.
naciska? Tak należę do tej rasy?
Ja się nie drę. Ja, ja się nie drę.
E, tak, nie, musisz kliknąć, e, nie, nie, jestem elfem.
A.
Mogę zjeść mięso? Mogę zjeść mięso?
Kup, ja, ja sobie kupuję, a e, wszystko za...
Ej, tylko nie kłam streamerowi, bo ci nic nie da.
Zostaw moje mięso!
<laughs> Dobra, daję, masz.
Dobra, to nie było. To nie było śmieszne.
A moje.
Chce ktoś, e, chce ktoś perłę?
Nie, ja...
Moje.
Moja perła. Nie no, nie, nie moja. Ja. No ja...
Masz, przydać się ta, ta czaszka jeszcze, ja już jej nie, nie potrzebuję.
Ja sobie ją założę! Wysłannik Margonem.
Ej, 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 idzie, ej, idziemy się wszyscy dla, tro-, dla trolla zabić?
No, dobra.
To dawajcie, ja, ja, da, chodźcie, ja zrobię, ja zrobię drużynę.
Nie, czekajcie, muszę usunąć kogoś z Friendsów, bo ja to
Czekajcie,
Dawaj mnie
mam...
ktoś to...
no, no.
Mówię, bo mnie wszyscy lubią, mimo tego, że...
O, ktoś tutaj mnie częstuje jednym milionem. <laughs>
No to dawaj mnie, no.
Wysłannik.
Dobra, dobra, czekajcie, ja, ja, ja już tutaj zakładam drużynę. No, no daj mi
No, to dawaj mnie.
Czekajcie, ja...
dowództwo, Jezu, jaki ty nieogarnięty jesteś.
Jezu, spokojnie, ej, komandosik, nie denerwuj się.
No dawaj, kuźwa. No.
<laughs> Dobra, nie przeklinaj, za młoda jesteś.
Ej, ja się nie
<laughs> Nie, no nie wiem, nie wiem po co my kręcimy ten film, żeby tak normalnie strollować każdego, co chciał być strollowany.
Ej, właśnie. Czekajcie, ja muszę usunąć kogoś z Friendsów. Mocno, jego, o jego usunę, bo jego nie lubię. <laughs>
Dobra, to teraz pójdziemy na co?
A ja cię nie mam znajomych. Kto, kto ma choja w znajomych?
To dodaj mnie, komandosik, trollu.
Nie ma miejsca.
Czekajcie, dodaję. Co za troll.
A kto ma w znajomych tego?
Pozdrawiam mój lepszy klan. I bo... I Nagin jest...
Kto ma choja w znajomych? Da Dawid.
Słuchajcie wszyscy.
Dobra.
Nagin jest nobem. Nagin jest nobem. Napiszę to.
Kurde, dobra, on tutaj nie gra chyba. Nie wiem, nie chcę kogoś urazić, żeby było po prostu nie usunąć. No, dodajcie go.
Już.
Ja mam koła, ja mam koła przyjacioła.
Mumia mnie ma, mumia.
No dobra, masz już...
Ej, dodajcie no.
Mumia, mumia, masz już D.
Ej, dobra. Przestańcie wszyscy naraz mówić.
Jezu, <laughs> wam to nagrywać.
Bo...
Dobra, oddaj mi już D i idziemy na draki.
Ja się boję.
Idziemy draki rozwalić.
Ta draka, draki, kurde, draki to z nas będą, jak będą nas walić.
Jestem, jestem ciekawy, czy rozwalimy, byśmy rozwalili jednego draka. Powinniśmy rozwalić, no bo tutaj wysłannik go ma do, dość dobrego damage'a. Ja bym tutaj e, był tarczą, ty też jeszcze pewno się przydał.
No tarczą na jednego hita.
A ja bym nawalał po jeden.
<laughs> Tam, no po jeden. Jakbyś walnął jeden, to chyba byś e, system rozwalił.
No dokładnie.
Dokładnie, za mało.
Patrzcie.
O, pierw sarenkę, nie no, na początek sarenkę.
szesnaście minut.
Ej.
No czekajcie, czekamy na, na całą drużynę. Nie idź tam.
U, do trzynastej, ja cię nie mogę, czy ja...
Ja chcę być pie... Jej, Diarda! Patrz, ona jest moja.
Gdzie, gdzie, gdzie ten jeszcze gościu? No gdzie ten gościu poleciał?
Ona... Diarda jest moja.
Nie wiem, walimy.
No dobra, bij, bij już ją, bij.
Ona jest moja!
Dobra, ja...
Ej, to moja Diarda! Co wy sobie robicie?
<laughs> Dobra.
O!
Nie, drak, draki są tam dalej, tutaj. Ale...
O, ja cię nie mogę.
O, ja już poleciałem.
A ja nie, ja żyję.
O, ja też.
Ale pa, patrz, ile ich zabraliśmy nawet.
Ja jej dużo, ja najwięcej zabrałem. O, wysłannik pada.
Ja jej najwięcej.
Ja też ten.
Nie, nie.
Ja jej...
Nie.
Co wydajecie? Ja jej najwięcej.
Nie!
Ale było blisko.
Było blisko.
Dobra, to na tym kończymy filmik. Siema.
<laughs>
Pozdro.
Teraz ja zakończę.
Ale, a, ale ty chyba u siebie kończysz, czy u kogo kończysz?
Siebie. Siebie skończył.
Zakończymy filmik, no.
No dobra, no to co ja mam powiedzieć, jak Dawid mi rozkazał, że mam skończyć filmik, to ja kończę filmik.
To troll.
Dziękuję za obejrzenie tego bardzo strollowanego partu.
Kończysz filmik?
No to co?
Ara, ara, ara!
O, o, i słuchajcie i wchodźcie na kanał Dawida Ankudowicza oczywiście.
Nie, nie wchodźcie, mój kanał jest najlepszy.
Pozdrawiam komandosika.
Nazywam się Pantera siedem siedem siedem, a no i ja jestem najlepszy.
To e, oczywiście... Be...
Wchodźcie na kanał Dawida Ankudowicza i koniec.
Nie krzycz, bo Jezus, nie, ja po prostu nie rozumiem tego.
Walcie go.
Dobra, spokojnie. E, dajcie mi ostatnią mowę wygłosić. E, oczywiście legendę będzie...
Ale mam dobre filmy, koniec.
No nie drzyj się, bo cię usunę z rozmowy.
Zamknij się, zamknij się, zam!
<laughs> Jezu, trochę kultury. <laughs> Jezu, dobra. Dziękuję za obejrzenie tego pięćdziesiątego dziewiątego.
No mów koniec.
No nie drzyj się, Jezu!
Jezus, nie, ja tego nie ogarniam.
<laughs> Jakie to się... Dobra, ja tutaj nic nie mogę powiedzieć. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcecie więcej partów z Dawidem, oczywiście piszcie. Jeśli chcecie się więcej pośmiać, <laughs> oczywiście też piszcie. Narka, cześć.
Na razie, pozdrawiam.
Dawid, powiedz coś jeszcze na koniec. Dawid, powiedz coś jeszcze na koniec.
E, mam najlepsze filmy.
Jak chciałem powiedzieć?
Komendancik to może potwierdzić, co nie?
Nie.
Nie.
Potwierdź, please.
<laughs>
Dobra, no, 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 no comment, no comment, cześć, cześć.
<laughs> Super, dobra, nieważne.